Usiadł dziadek na ławeczce, ulubioną fajkę pali. Chciałby młodej sąsiadeczce na babunie się użalić. On ochotę ma na grzańca, babcia mu serwuje ziółka. On by wybrał się na tańce, ona woli do kościółka. Telewizja też mu zbrzydła, nie ogląda jej już wcale. Babcia jakieś romansidła wciąż ogląda lub seriale. Na kielicha z kolesiami, jeśli to tylko ukradkiem. Pewnie mi przyznacie sami, że niełatwo jest być dziadkiem.